Cza jest kierownikiem, Cza jest trenerem, ja jestem jego zawodnikiem Cza jest prezydentem, Cza jest kierownikiem, Cza jest trenerem, ja jestem jego zawodnikiem Ja Jou! Ja. W tym Czasu życie przestaje być proste Nie jest tak łatwo jak mogłoby się wydawać Oj nie Ciągnie do hajsu, a jak nie ma ciągnąć Skoro go nie ma, nie możemy przecież ciągle udawać Że jest dobrze Nie ma zapasu sił chęci, zaczynamy się różnić Stajemy na tych samych falach nadawać Wydaje się nam, że wiemy coś i święci A to sprawia, że ręce zaczynają nam Opadać i Dla jednych życie na ziemi to piekło, dla drugich to wymarzony Eden. Mimo że to celuję, jeszcze daleko szczęśliwy jestem, że jak na razie dotąd doszedłem. Lata uciekają jak piasek przez palce. Cieszę się, że mogę powiedzieć, kocham cię tacie i matce. Zaciśniętą mam pięść, dla tych, co w ciągłej walce, dla tych, którzy odeszli w górze dwa palce. O, nie łam się, będzie dobrze, wiem, łatwo powiedzieć Ale lepiej mieć nadzieję niż siedzieć I nic nie mieć, chciałbyś nie wiedzieć A najlepiej zniknąć Mam klucz na ciebie, chodź, naprawimy wszystko Naprawimy to, Naprawimy to. Naprawimy to, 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 tak, byśmy mogli znowu budować, naprawimy to, tak, byśmy mogli znaleźć żądować. Nieważne jak jest źle A to, że mamy w sobie nadzieję i myśli tak żyjemy, bo weźmiemy w ręce życie Zaczniemy budować od podstaw A jak się zjebie coś, naprawimy to Nieważne jak jest źle Mocy, Która by nam tu mogła nadzieję odebrać Bo nie znacie wcale mam, że nie możemy czasem przegrać By potem wygrać, po upadku stać Żyć dalej, cieszyć się tym, co masz chłopaku Wypcić medale, nie zawsze wspaniale yeah. W życiu, a w naszym państwie szczególnie To całe zamieszanie to test Jak mamy tu przeżyć, to przeżyjmy wspólnie Razem tu zdecydowanie więcej Działamy gdzie? Radem wzdłuż Zasypują nam głowę, bo każdy chce Żyć jak brór, zapominając o społeczeństwie Idź pan w mówię cóż, uczymy części Żyjemy w kraju, gdzie naprawić coś jest ciężko Ale damy radę, pomału koleżko uwierz w to Wpadłeś w źródła, bo ktoś narobił bydła Tak bywa, czas tak to być, to ty złapał za skrzydła Nieważne jak jest źle to, że mamy w sumie nadzieję i wyszlice Przeżyjemy, woł, weźmiemy w ręce życie Zaczniemy budować, jak poznał jak się sobie coś, naprawimy to Nieważne jak jest źle to, że mamy w sobie Ale musisz jeszcze raz zaufać Wiem, że to trudne Mam to, czego innym Nad Nadmiar emocji, by wszystko uprościć, bo Moje serce jest pełne niepoczątku Nieważne, jak jest źle Bo nie mogę iść stąd za i razem nagrajmy to Nieważne, jak jest źle to, że mamy w sobie nadzieję i Weźmy w ręce życie Zaczniemy budować od Mając się z coś naprawimy To nieważne jak jest źle Na to że mamy w sobie maczenia i myśli też Przeżyjemy bo Weźmiemy w ręce życie Zaczniemy budować od podstaw Mając się chłód wiasuje Yo! Okej okay. Ty tu na dole studio Fandango Records a to jest Buddy Bye Bye Fandango Gang, specjalnie dla Was. Teraz powiem Wam parę słów. Yo, okej. Okay, okay. Konopia zawiera składniki, które zmniejszają ból oraz działają przeciwzapalnie, A badania potwierdzają, że konopia jest bardziej skuteczna niż aspiryna. W medycynie i religii używana była tysiącleci, aż nagle została zakazana i uznana za narkotyk przez sześć niewolników Babilonu. Słuchajcie, trzymajmy się tradycji. Legalizacja teraz i legalizacja tu. Ubrana, nikogo nie zabiła, a jednak zakazana, a sakramentem jest marihuana, Sadzić, palić, zalegalizować Przedpospolita polska zakazy ubrana, nikogo nie zabiła, a jednak zakazana Dla nas ta sakramentem jest marihuana Sadzić, palić, zalegalizować Po mm, ciężkim dniu odprężenie Bóg. Wandango, gangu, palenie Boski mógł mógłby trwać na wieki Obserwacja świata przez ciężkie powieki Ale co czatał, drza błogosławił Babilon wolności we mnie nigdy nie zdławił. Na bok agresja, na bok społeczna presja Tu na dole rasta, sesja obsesja pospolita Polska zakazy